Nie pachnie tak źle, jak mówią. Owoc, o którym mowa w dzisiejszym odcinku, tak naprawdę został sprzedany w Tajlandii za niebotyczną kwotę, tak jak w tytule, prawie 50 tysięcy dolarów, około 48 tysięcy dolarów za jeden owoc. Wyobraźcie to sobie. Ja w tym momencie jestem na Filipinach i tutaj na lokalnym markecie w Tagbilaran na pewno nie znajdę tej samej odmiany duriana, aczkolwiek postaram się znaleźć ten sam rodzaj owocu, ten sam gatunek, tylko już nie taki drogi, gdyż tak drogie owoce są sprzedawane tylko i wyłącznie na specjalnych targach owocowych, na które przyjeżdżają no w sumie najbogatsi miłośnicy owoców, no bo jak bardzo trzeba być bogatym i jak bardzo trzeba być wielkim miłośnikiem owoców, żeby kupić jeden owoc za 200 tysięcy złotych. No bardzo. Normalna cena duriana w Tajlandii to około 500 batów za jeden owoc, to jest około 60 złotych. Ten owoc może ważyć nawet 3 kg. Na Filipinach to jest około mniej więcej tyle samo, to zależy jaki owoc. No szukam go, jak go znajdę, to zaraz będę go testował i powiem wam, ile kosztuje, powiem, jak smakuje i powiem, jak pachnie lub śmierdzi. No bo o durianie krąży taka nie legenda, tylko mówi się smells like hell, tastes like heaven, czyli pachnie lub śmierdzi, jak to woli, jak piekło, smakuje jak niebo.
What is your name, my friend?
Damian.
Damian.
Damian, yeah.
Ah, Damian.
You're making document?
Yeah.
Ah. You earn in your country?
Yeah.
Si Damian. Damian.
I'm actually making a video about durian, but I'm recording whole market.
Ah.
Si Damiana. Si Damian.
Panie się pytały, czy kręcę dokument. W sumie można tak powiedzieć, bo po części jest to dokumentowanie. Aczkolwiek tutaj inna rzecz, bo mówią na mnie Damian. Akcent nie jest Damian, tylko Damian. Taki bardziej francuski jakby. W sumie nie miałbym nic przeciwko temu, żeby mówili ludzie na mnie Damian. Pani bardzo krzyczała hello. Patrzcie na to. So you selling all things from the sea, yeah?
Yeah.
How do you eat this? You have to...
Black clams.
How you call that?
Black clams.
Black clams.
Yeah.
Okay. And how much is per kilo?
50.
50 peso. With the shell, yeah?
Yeah.
Okay. And many people buy it?
Yeah.
Yeah? It's tasty?
Tasty. Delicious.
Really? <laughs> I've heard that some seafood is like aphrodisiac. Do you know like which one, or have you heard about that?
Ah,
No?
white clams?
I don't know.
Nah.
Salwaki they call it, yeah?
Yeah, <laughs> it's okay.
Okay. And what do they do with that? Because they not
You put salt.
salt. And you, how do you eat that? With rice?
Yeah, or banana.
Ah, this one you can eat with banana, yeah?
Yeah.
But it have a little bit like a fish taste, yeah?
Yeah,
Okay. And how much is this?
100.
100 for a bottle, yeah? Okay. And this
Fish.
fish. This is mixed already?
Yung mix, mix.
Mixed fish? Okay. Okay, thank you.
Welcome.
Ja osobiście bardzo lubię duriana, ale znam takich ludzi, którzy nigdy nie spróbują i zapach ich odrzuca tak bardzo, że no nie są w stanie tego przełamać w sobie. A no też na początku tak byłem, ale całe szczęście kiedyś w Tajlandii pewna dziewczyna namówiła mnie do tego, wręcz praktycznie zmusiła, żebym spróbował. Ona to kupiła nawet, bo ja nie chciałem, powiedziałem, nie będę próbował, nie będę kupował. Ona kupiła, poczęstowała mnie. Jakie nastąpiło zdziwienie, że wow, to jest naprawdę dobre.
No powiem wam szczerze, że durian to jest mój ulubiony owoc. Jak jest sezon, to całkiem, całkiem niedrogo można go kupić. Szczególnie w Tajlandii. Tam są dosyć duże hodowle, w Indonezji też. No tutaj szukam, cały czas szukam. Szukajcie, a znajdziecie, jak to mawiała moja babcia.
Camera! Action!
Tu możemy zobaczyć, jak pani kupuje muszelki właśnie takie. O, 2 kilogramy.
Sir, sea urchin.
Sea urchin. 2 kilogramy muszelek pani kupiła. Także mięsa tam jest może, nie wiem, tak strzelam z 200 gram.
Cheers!
Jest to raj dla miłośników owoców morza.
Miyos ka lang, miyos sa kuan.
Octopus, yeah?
Yeah. Octopus.
How much per kilo?
Only 160 per kilo, sir.
160 per kilo, yeah? Okay. It's delicious?
Yeah, it's so delicious.
So delicious. <laughs> Do you eat octopus?
Yeah.
You eat, yeah? Okay.
Yummy, yummy. Sabroso.
Okay.
It looks ugly.
Yeah, it's so ugly. But if you eat that one, it's so, so good and so tasty.
Yeah. So good, yeah? Okay. Okay.
Yeah.
Thank you.
Man, basta. Hello.
Hello? Do you have ripe durian? Ripe? You don't know? You don't speak English? Chyba się z nią nie dogadam. There is someone, your mother, father? How much durian?
150.
150 per kilo, yeah? Do you have ripe? Can I have? Chcę kupić duriana, ale tutaj ciężko idzie.
Hello? You sell durian?
Yeah.
Do you have ripe?
Right?
Yeah.
Yes, I think this is right.
Can I eat here?
Oh, see, at the other side.
Other side?
Yeah, the boy is slice that.
Okay.
I cannot slice that. It's
But I have to buy here or?
here. Come here.
Okay. Chcę zjeść na miejscu i pani mi pokaże miejsce, gdzie może mi to od razu otworzyć.
Ako ang iyang tourist guide. Here, sir.
Okay.
Here, sir. They have arrived.
Okay.
Yeah.
Thank you so much. Thank you.
Yeah, you choose, sir.
Yeah. You selling?
Yeah. Big, small. How about this one?
Ripe. If it's ripe.
Yeah. Sir, timbang.
Okay. Can I have it here?
Yeah. Sige, sige. Ari timbangan na kay ako ni.
370. Uy.
Open ko nung open.
Abrihan na ka.
Ayaw na kay gawa na sila diri.
Mo, kabre mau, abre di kamuton.
Smile before you're open.
<laughs> Smile before you open. Murag love letter ba?
Correct.
Murag sulat ba? Smile before you open niya. Ang sulod sa
No okej. Pan otwiera mi duriana. Gdzie ta ostrość? Jest już otwarty praktycznie.
Harvest kamay.
O, także będę go testował. Well, wait, okay. Can you just give me? I need to make it. Ah, no, it's
Ikato sila na oh.
Di mahawiran.
yeah.
Ne.
Tuon sa sakit.
<laughs> Jest taki, nie da się go wziąć do dłoni.
Na, isa ko.
Very sharp. Be
Oo,
Very sharp,
careful.
kaya.
yeah. Thank you. I need for a thumbnail.
Be careful if the durian pulling in your toes.
Keep kayo.
Kuha gani mo parte nimo.
Okej.
Smell likes good.
To musiałem zrobić, żeby zrobić thumbnail?
Smell likes good.
Besande, besande.
No, it's okay. It's actually not so bad.
Yeah.
Yeah.
You try to eat na pork.
Dobra. Będę testował. Mamy tego duriana, zapłaciłem za niego 370 peso, to jest jakieś 30 zł za cały owoc. Nie jest to 50 tysięcy dolarów, ale dosłownie właśnie tak wyglądał ten owoc, za którego ktoś zapłacił 50 tysięcy dolarów. Był tej wielkości. Domyślam się, że smakował pewnie podobnie. Ale dobra, spróbujmy tego. Jeszcze dzisiaj nic nie jadłem, jest koło godziny 16. Na pewno będzie pyszny.
May channel to.
Okej, mam. Nie pachnie tak źle, jak mówią. Pycha. Przepyszny. Mój ulubiony, najbardziej owoc na świecie. Pycha, naprawdę. Ci, którzy nie jedzą i ci, którzy nie próbowali, nie wiecie, co tracicie. Ja wiem, że dla niektórych on pachnie dziwnie, ale smakuje rewelacyjnie. Zobaczcie, jaka duża pestka.
Yummy?
Very. You wanna try?
No, we have here.
Okay.
Almost eat every day.
Yeah? It's so good.
Durian, very nutritious fruit.
Yeah.
Apple ko ba? Apple ba?
Najlepszy owoc świata. Poważnie. Sztuką jest znaleźć takiego duriana, który ma mało pestek, a dużo owoca. Bo właśnie no na tym polega przyjemność jedzenia, żeby tego owoca było jak najwięcej i żeby pestki były jak najmniejsze. W zależności od fazy jego dojrzałości, one potrafią nie mieć w ogóle pestek i być samym owocem, lub być zdominowane przez pestki, że tak powiem, i prawie w ogóle tego owoca nie mieć. Ten ma bardzo dużo pestek i te pestki są duże i jest mało owoca. Możliwe, że tamten, przepraszam, za którego ktoś zapłacił prawie 50 tysięcy dolarów, 48 dokładnie, miał mało pestek, dlatego był taki drogi. Smacznego. Dałem tej pani pieniążki i pani się mnie pyta ile. Ja mówię, no nie wiem, to ja kupuję przecież tego duriana, a nie... A pani mi go sprzedaje, więc to pani mi powinna powiedzieć ile. No i pani mi zaraz wyda resztę. Ja pamiętam, 370 peso zapłaciłem, czyli jakieś 30 zł. 370, yeah, it was. That's what I remember.
370.
Something like that, yeah.
Ah. <laughs> Yeah.
Także zjadłem właśnie śniadanie, całego duriana opędzlowałem. Polecam.
Oh, tama dahil ito. Yung crispy.
Yeah.
Sir, you're there.
One day, one head.
<laughs> Oni się śmieją, bo mówię, że dopiero teraz jadłem śniadanie. On mówi, to kiedy zjesz lunch? Jutro? <laughs>
Mango.
Yeah, tomorrow lunch. Today breakfast, tomorrow lunch.
Yeah.
Day after tomorrow dinner, yeah.
And tomorrow in the morning. Tomorrow in the morning.
<laughs> Yeah. Takie żartownisie.
How can you say thank you in Polish?
Dziękuję.
Dziękuję.
Thank you.
Dziękuję.
Ah, dziękuję.
Dziękuję, yeah.
It's very difficult how to speak.
Yeah. So the durian season, you say it starts in August, yeah?
August, the month August and September.
August.
Yeah.
And Davao.
In Davao it's...
You, if you buy as many as you can, you came to Davao.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah.
Eat all you can. 150 pesos
Yeah.
So the price there in Davao in August, it's how much per kilo?
80.
80.
30 pesos, 30 only.
30 peso.
They're in the market in Davao.
Yeah, 30 pesos. If you have,
Seriously?
Yeah, in public market in Davao.
30 peso per kilo.
yeah, 30.
Yeah.
Wow.
The season of durian.
Yeah.
But in Davao, in Kadayawan of Davao of durian, in August or September. Seasonal.
Yeah. I will have to go there.
Yeah.
You try there in Davao.
Yeah.
Thank you, it was delicious.
But your transportation going there is
Yeah. <laughs> But in airport in Davao, so big durian.
Yeah?
<laughs>
So this is capital of durian
the capital of
Yeah.
in Philippines, yeah?
Oh, in Philippines and from in Davao.
Davao, capital, the
Okay.
Yeah. There in airport, so big, big durian <laughs> in
city of durian, Davao.
Okay.
Davao.
There are so many tourists came there in Davao.
There's so many chicks there.
Yeah.
<laughs> Many chicks there, many chicks.
Yeah. Very We have a lot of chicks in durian. <laughs>
Perfect. I love chicks, I love durian.
Yeah.
Ah, yeah.
I have to go to Davao, you know?
Ah, yeah. Love Davao.
Yeah. That's why many, many people love Davao.
Yeah?
Yeah.
Have you been there?
No.
You have to try.
No money, no honey.
Oh, no
Some
<laughs> No
money.
of them, they have money, of course.
job. If you have job, no honey, you get the chicks <laughs> and money.
No money, no money, no have money. <laughs> No money. <laughs> You don't have chicks. <laughs>
You know, chicks, it's not just about money. And from my experience, I know Filipina girls, they not like just only for money, you know? They just looking for a serious boyfriend.
Yeah, but the other.
Yeah.
Yeah. Yeah, it's like this myth about Philippines that girls only for money. From my experience, it's not like that. No to tyle ponagrywałem materiału, że mi się karta skończyła w kamerze pierwszej. Całe szczęście mam kamerę numer 2. No i tutaj jeszcze dodatkowe szoty strzelam. Takie podsumowanie dzisiejszego odcinka. Durian, masakra, nie jadłem, no nie jadłem, powiem wam, 2 miesiące. Teraz zjadłem na śniadanie o godzinie około 16, z czego oni się śmiali. Ale no, pyszne, pyszne, naprawdę. Mega polecam. Jeżeli będziecie mieli okazję, nie przejmujcie się zapachem, spróbujcie po prostu. Tylko to też trzeba trafić w dobrego, bo można trafić takiego, który jest niedojrzały i się zrazić, tak? I oprócz tego, że będzie śmierdział, to jeszcze nie będzie smakował. Tyle. Peace and love.